Znajdujemy się w kościele pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny w Czarnem. Jest to kościół parafialny. Jest to najstarsza budowla sakralna nie tylko w naszym mieście, ale i na terenie naszej gminy. Kościół został zbudowany w roku 1756, konsekrowany natomiast, czyli wyświęcony, oddany do użytku wiernych rok później, czyli w roku 1757. Przez ten długi okres swojego istnienia Kościół siłą rzeczy z upływem czasu zaczął niszczeć, jego trwała materialna substancja. Doszło do sytuacji takiej w latach 80., 90. minionego już wieku, że konstrukcja kościoła parafialnego w Czarnem groziła zawaleniem. Aby uratować tą świątynię przed zniszczeniem, przed zupełnym rozpadem, udało się władzom administracyjnym naszej gminy przystąpić do unijnego projektu rewitalizacji starych świątyń pod nazwą Ratujmy Stare Kościoły. Przeznaczono na ten cel około 1,3 miliona złotych. Remontowi i konserwacji uległa nie tylko bryła kościoła, a więc ściany, dzwonnica, stolarka, ale również wyposażenie świątyni, które ma w bardzo dużej mierze, prawie w 100% zabytkowy charakter. Była to konserwacja oczywiście bardzo kosztowna. Objęła ona tak ołtarz główny, w którego centralnej części znajduje się obraz przedstawiający scenę wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny Przeprowadzono konserwację również chrzcielnicy, która jest chrzcielnicą rokokową, bo chcę dopowiedzieć, że wyposażenie kościoła ma barokowy i rokokowy charakter. Chcę jeszcze zwrócić uwagę, skoro jestem przy wyposażeniu świątyni, na inne elementy jej wyposażenia, mianowicie znajdujemy się na chórze, gdzie umieszczone są zabytkowe organy zbudowane w firmie bydgoskiej w roku 1911. Chcę również powiedzieć o najstarszym elemencie wyposażenia tej świątyni, mianowicie granitowej chrzcielnicy. Przywrócono w świątyni również starą zabytkową posadzkę, która jest posadzką ceglaną. Takim ostatnim aktem, tak to nazwę teatralnie, związanym z rewitalizacją, remontem, odbudową tej świątyni jest wymiana ogrodzenia. Świątynia jest świątynią zabytkową. Dokumentem, który potwierdza ten fakt, jest wpis do rejestru zabytków, który został dokonany w lutym roku 1959.